Dziś wykonamy projekt.
Kolorowe A B C. Poz- Jesienne liście. Kopio.
Najpierw w podręczniku wykreślmy liść, który nie pasuje do pozostałych. Następnie przejdziemy do ćwiczenia w trybie jeden. Spójrz, uruchamiamy ćwiczenie pierwsze.
Na rysunku znajduje się tylko lewa połowa liścia. Skopiuj, wklej i dopasuj prawą połowę tak, by powstał cały liść. Korzystaj z narzędzia Przerzuć w poziomie. Pokoloruj liść i zapisz pracę.
Najpierw spróbujemy narysować taki sam liść, żeby po prostu dołożyć mu brakującą połówkę. Wezmę jakiś pędzel i spróbuję to zrobić. No jak widać, nie bardzo mi to wychodzi. No, chyba z tego zrezygnuję. Jeżeli chcę zrezygnować z działania, naciskam klawisze kontrol i klawisz Z. Jest o wiele prostszy sposób, żeby dorysować drugą połówkę liścia. Wystarczy, że wybiorę zaznaczanie prostokątne i zaznaczanie przezroczyste. Teraz sobie zaznaczę ten mój liść myszką. Nacisnę klawisze kontrol i C, skopiuję i kontrol V wkleję. Jak widzicie, otrzymałem dwie <clears throat> identyczne połówki liścia, no ale one nadal nie są w tym miejscu, ta druga połówka, która powinna, w którym powinna być. Najpierw muszę ją przerzucić w poziomie, teraz po prostu przesunąć. Po nałożeniu mam gotowy liść. Muszę go jeszcze tylko pokolorować. Powiedzmy, że to jest jesienny liść, taki brązowy. Wybieram wiaderko z farbą i ćwiczenie wykonane. Teraz muszę zapisać go sobie na komputerze. Może być to obraz J P G albo P N G. No, wybierzmy sobie P N G i napiszę, jak on mi się zapisze w moich obrazach, liść. Liść, e, na przykład pierwszy, tak, bo to był mój pierwszy listek. Zapisałem. O, nie mogę tu zapisywać. W obrazach. O.
W ten sposób wykonaliśmy rysunek, który możemy później obejrzeć. Kto nie wierzy, niech zobaczy. Klikamy sobie obrazy, szukamy liść pierwszy i proszę bardzo, nasz listek jest oczywiście widoczny. W podobny sposób będziemy postępować w kolejnym ćwiczeniu w krainie symetrii.
Spraw, żeby z połówek powstały całe przedmioty. Korzystaj z narzędzi Przerzuć w poziomie i Przerzuć w pionie. Pokoloruj rysunki i zapisz pracę.
Otworzyłem ćwiczenie. <clears throat> No i powiedzmy, że chcę sobie skopiować talerzyk. Pozostałe rysunki zrobicie samodzielnie. A więc zaznaczam znowu zaznaczenie prostokątne, przezroczyste. Zaznaczam mój talerzyk, czy to serwetka jakaś. kontrol C, kontrol V. Wkleiłem. Przesuwam, ale widzimy, że serwetki by się nałożyły, tak? Muszę teraz przerzucić nie w poziomie, a w pionie, żeby odwrócić do góry nogami. Składam i maluję sobie mój, moją serwetkę, powiedzmy jakieś kolory takie, o, farba, żółty i niech będzie zielony. No i taki słonecznik mi wyszedł albo coś takiego. W podobny sposób musicie wykonać czynności z pozostałymi obrazkami. I oczywiście zapisujemy plik, zapisz jako. Wybieramy tym razem sobie obraz J P E G, wybiorę. Najlepiej zapisywać w obrazach, w krainie symetrii. Ja sobie napiszę może krócej, bo to jest długa nazwa. Pamiętajcie, żeby zmieniać nazwę, bo w przeciwnym razie nadpiszecie istniejący obrazek. A tak on się może Wam jeszcze przydać. W krainie symetrii zapisałem. Znów sprawdzimy, czy rzeczywiście mamy ten obrazek zapisany. W krainie symetrii otwieram. No rzeczywiście jest pokolorowany. Dla Was pozostawiam resztę czynności. Myślę, że spodoba Wam się ta zabawa w dorysowywanie pozostałych elementów naszej, naszego rysunku. Dziękuję za uwagę.